Witam Was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy po raz kolejny z Miłoszem na spacerze. Cześć.
Cześć.
Słuchajcie, jesteśmy w tej chwili tutaj w okolicach Nadarzyc i tutaj są cudowne tereny i takie zalewy nadarzyńskie, które cudownie widać, zwłaszcza w okresie wiosennym, kiedy jeszcze nie ma tak tej zieleni i wtedy bardzo ładnie widać po prostu wodę najnormalniej w świecie. Jesteśmy na zwykłym takim parkingu leśnym i zobaczcie, jak to wszystko pięknie tutaj wygląda. My oczywiście będziemy tutaj w tych okolicach chodzić na spacer, tak jak zawsze. I oczywiście tych wszystkich, którzy lubią tego typu wycieczki i spacery, które naprawdę są relaksujące, to bardzo chętnie zapraszamy Was, żebyście nam towarzyszyli. My lubimy dla Was nakręcać takie filmy, bo wiemy, że część osób nie zawsze ma możliwość zapoznania się właśnie z tymi terenami, które są tutaj w tej części północnej. Wiele osób z Was pytało mnie też w komentarzach, jak wygląda tu u nas ten okres turystyczny, czy jest dużo turystów. Jest trochę tych turystów, ale rzeczywiście my leżymy w takim położeniu, że na przykład od Szczecinka nad morze jest koło, na przykład do Kołobrzegu ze Szczecinka jest 111 km, do Mielna może tam gdzieś koło 70, tak myślę, Miłosz, nie? Do Mielna będzie koło 70. I słuchajcie, i wtedy bardzo dużo osób po prostu pędzi nad to nasze polskie morze, które jest morzem dosyć chłodnym i tam już ryzyko tej pogody, wiecie jak to jest. Natomiast tutaj są te tereny rzeczywiście, słuchajcie, przepiękne. Jest dużo właśnie tych rozlewisk, jest dużo jezior, tu jest dużo, to są jeziora polodowcowe, naprawdę jest dużo takich cudownych, małych jezior otulonych tym lasem i to wygląda rzeczywiście bardzo pięknie. Ja jestem zakochana w tym rejonie Polski i zresztą mieszkam tutaj od urodzenia i rzeczywiście, słuchajcie, tu jest pięknie. Ja po prostu uwielbiam tu odpoczywać. I to nie jest kwestia teraz, że ja mam czas, bo jestem na emeryturze, ale również kiedy pracowałam, kiedy było mi po prostu, wiecie, to tempo, to dzieci, to praca, to trzeba obiad i tak dalej. Ale miałam zawsze ten komfort, że czy wsiadaliśmy na rowery, czy do samochodu i jechaliśmy i byliśmy minuta 8 naprawdę w pięknych terenach. Zabrzmi to teraz, słuchajcie, jak ja bym Wam reklamowała ten teren, ale tak, słuchajcie, nie jestem Dorota Szelągowska, ale ciśnie mi się też na usta to powiedzenie, tu jest pięknie, po prostu tu jest pięknie. No dobrze, my będziemy sobie iść dalej. Pokaż, Miłosz, o tak jeszcze tam, zobaczcie, to jest tylko parking, a jak fajnie widać z tej strony już tutaj następne te jeziora. Tutaj sobie ludzie przyjeżdżają, tutaj z nami pan też jakiś przyjechał i on będzie sobie łowił tutaj ryby. Tutaj są takie fajne małe pomosty, widać i po prostu jest pięknie. Słuchajcie, pamiętacie ostatnio, jak byłam nad jeziorem w Wielimie, to Wam pokazywałam, że ja nie wiem, dlaczego tak jest, że ludzie po prostu zostawiają śmieci. W tej chwili, zobaczcie, ja tutaj sobie siedzę, obracam się i widzę, no po prostu widzę butelkę po piwie, ktoś zostawił. Ja oczywiście wezmę tą butelkę, pójdziemy wyrzucić tam do śmieci. Proszę?
Lub trik flerowy.
Trik flerowy zrobię, zobaczę, czy jest, żeby było... O! Widzicie? <laughs> Nie jest to takie proste, ale zobaczcie, to już tak zabawnie, bo zrobiliśmy ten, jak to trik flerowy, jak to Miłosz mówi, ale tam jest, ale to jest niefajne, prawda?
No nie fajnie.
Bo słuchajcie, zobaczcie, są piękne tereny, rozkoszujemy się tym, no chcemy wszyscy odpoczywać i każdy, myślę, nikt nie chce przychodzić i sprzątać po tym. Aczkolwiek powiem Wam, że i tak jest tutaj na tych terenach naprawdę względnie czysto, to jestem i tak bardzo pozytywnie zaskoczona, ale tam są, pokaż Miłosz, bo tam chyba są śmietniki z daleka, więc my pójdziemy teraz po prostu i wrzucimy to do śmietnika, no. Bardzo podobają mi się te śmietniki. Zobaczcie, tak samo dziwnie to Miłosz od razu Miłosz zaczął się śmiać, ale zwróćcie uwagę, jest już tutaj segregacja śmieci, plastik, puszki, kartony po napojach, szkło i pozostałe.
Ale ładne śmietniki.
I jeszcze co jest fajne, że jest jednak obudowany ten śmietnik i wtedy nie ma tego, że zwierzęta mają dostęp do takich śmieci. Miłek oczywiście, zobaczcie, ma jedną butelkę i robi...
Zabawka. Kiedyś się kijem bawiło, teraz jestem trochę...
Tak, kiedyś się bawił kijem, a teraz się on bawi butelką. Jedna butelka znaleziona i
Nie.
I proszę bardzo, fight, cyk. Super. Tu w sezonie po prostu jest od razu widać, więcej się dzieje. Tu są tereny takie bardziej wypoczynkowe. Plaża jest też, gdzie po prostu można, zaraz Wam pokażemy. I można sobie po prostu tutaj na Darzycach opalać się, odpoczywać. Czy tak jak my dzisiaj z Miłoszem wzięliśmy sobie kanapki i będziemy sobie jedli.
Tak.
Tak? A potem w drodze powrotnej na rybkę. I zobaczcie, jaką mamy fantastyczną już plażę.
No pięknie.
Widzicie? I tu się po prostu w okresie letnim dzieje.
Chociaż nie wiadomo, bo aż tu w okresie letnim, bo to też wygląda na taką miejscówkę, że to dużo ludzi chyba nie wie.
Nie, nigdy nie. Słuchajcie, ale tutaj wygląda... No, ja nie wiem właśnie.
Nie, no na pewno wie.
Powiem Wam szczerze, że w okresie sezonu to ja mam inne takie ulubione miejsca, gdzie niekoniecznie... I tutaj nie przyjeżdżałam nigdy, ale zobaczcie, jaka tu jest fajna plaża. Na pewno tu jest dużo osób. Zobaczymy, jaka woda jest. Ale super. A mam nadzieję, że słyszycie, jak te ptaki śpiewają.
No i do wody nie dojdziemy.
Ale widać, że tutaj latem jakby było ciepło, to jest fajna. Bo brzeg jest fajny, piaszczysty.
Tak, no oprócz tych glonów, no ale to kawałeczek.
No właśnie myślę. A jak się ludzie kąpią, to te glony potem odpływają w trakcie. Naprawdę fajnie jest. Słyszysz, jak śpiewa?
Pięknie.
Przepiękne tereny i sami widzicie, <laughs> polskie Mazury są piękne, ale u nas też jest pięknie. Zresztą na Mazurach też jest pięknie. Ja w ogóle kocham jeziora, dlatego że ilekroć jadę nad morze nasze, bo również zdarza mi się jechać, to generalnie nigdy nie wiem, jaka pogoda tam będzie. U nas jest na przykład ciepło, słonecznie, jest cudownie, a tam jest po prostu zimno. Tutaj wolę odpoczywać właśnie dlatego, że wiem, że jak jest ciepło, to jest ciepło. I zobaczcie, jaka fajna plaża.
To właśnie to wszystkim się są zbierane, czy to się tak... W sensie, czy one tak spadły? Nie, no nie.
Nie wiem. Nie, nie mogły tak spaść. Pewnie albo ktoś zgrabił je, bo może tutaj, wiesz co, one spadają i może po prostu grabią, a potem zlikwidują. Nie wiem dokładnie. Widzicie, takie zbiorowisko szyszek mamy. Się Miłosz zastanawia nad... <laughs>
Tak, to tak wygląda, nie wiem, tak patrzę, że to wygląda, jakby w ogóle coś było chyba... Nie wiem.
Mogło być ułożone.
Jak taki misiek.
Stoi.
Może i ktoś coś układa.
Nie wiem, albo mi się wydaje oczywiście, pewnie jakoś.
Nie, no może dlaczego? No może masz rację, ktoś coś układał. Zobaczcie, tutaj są stoliki i zobaczcie, jak tu fajnie jest, bo latem można po prostu iść sobie do cienia i się opalać. Miłek, my może powinniśmy też przyjechać z leżakiem teraz wiosną i też się poopalać trochę, co? To jest chyba dobry pomysł.
No.
Zobaczymy, nie? No przepiękny ten las. Droga taka ubijana, utwardzona, ale dosyć dobrze się jedzie. Widać, fajne, fajne. Jedziemy w stronę takiego punktu widokowego. I tutaj będą chyba wrzosowiska też, ale to zobaczymy. Dojedziemy, to na pewno Wam pokażemy. Miłosz skoncentrowany na jeździe, bo dziury są, tak.
Bo dziury są.
Hej, hej, hej. <laughs> Tak, tak, ale trzeba uważać, jak się jedzie. Zobacz, jakie drzewo znalazłam. Super. Ono tak wygląda, tak. Tutaj tyle tego, ale jest, słuchajcie, tak sucho, po prostu to wszystko aż szeleści, aż naprawdę dawno nie było tutaj, dawno nie było tu. To nasz samochód tam, nie? Tak biały. Cudowna pogoda, jest przepiękne tereny, przepiękne, ale sucho jest potwornie, potwornie jest sucho.
Naprawdę.
Teraz z tych zalewów nadarzyńskich, jadąc do Szczecinka po drodze, możemy właśnie wstąpić do rezerwatu przyrody Diabelskie Pustacie. Sami zobaczcie, tutaj są tereny płaskie, porośnięte niesamowitą ilością wrzosów. Tu są przepiękne wrzosowiska.
I tutaj za chwilę pójdziemy w stronę tam, zobaczcie, jest góra taka i tam jest altanka, taki punkt widokowy. Idziemy, pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda. Tu właśnie chcę Wam pokazać, że tu jest droga, która jest publiczną, jest udostępniona do ruchu publicznego i tu są wrzosowiska kłomińskie. To jest, tutaj to jest chyba gmina Borne Sulinowo. Tu mamy taki duży też parking, ale tu jest chyba zakaz jednak parkowania. Dobrze, że...
No, bo tam mają chyba zbiornik wody, nie?
Tak, bo tu jest zbiornik wody, tak jest.
Studniak.
Tu jest zakaz parkowania, bo ja tak powiedziałam odruchowo, widzicie, że to jest parking, to nie jest parking. To jest, zresztą sami widzicie, że tutaj muszą być te tereny przygotowane do momentalnej reakcji w razie pożaru, bo to, co Wam mówię, w tej chwili jak my tu chodzimy, to po prostu jest tak duża susza, to wszystko jest takie suche, naprawdę bardzo dawno nie było deszczu i to widzicie, po prostu wyobrażacie sobie, tu wystarczyłaby tylko jedna iskierka i byłby taki piękny teren po prostu zniweczony. A my idziemy teraz tam na punkt widokowy, oczywiście poruszając się cały czas tą szeroką drogą. Jest przepięknie. Miłek oczywiście jak mężczyzna idzie zerknąć na te zbiorniki wody, oczywiście. Jest woda, zamknij teraz dobrze. O, tak jest. Dobra. Sprawdzone, woda jest, słuchajcie. Doszliśmy tutaj do tego punktu widokowego. Tu już jest duży parking, gdzie można sobie rzeczywiście zaparkować. Oczywiście tutaj jest opis tych diabelskich postaci i nawet są, widzicie, na rowery, więc tu jest fantastyczna trasa rowerowa, bo po takim lesie jeździć na rowerze jest po prostu cudownie. Miłosz tu odpoczywa już, ja zaraz się do niego dołączę. Zobaczcie, w takim fajnym brzozowym zagajniku są te ławeczki. Super jest Miłosz, co? I no i oczywiście mam nadzieję, że słyszycie. Co tak patrzysz?
No, będziemy potem czytać. Słuchajcie, to jest wyjątkowo piękne. Ja uwielbiam takie brzozowe klimaty. Miłosz, a weź tutaj stań, ja ci zrobię tutaj zdjęcie między tymi brzozami. Nie, o tutaj, tutaj, tutaj. No nie, nie. O tak, o tak. <laughs> Tutaj, o ja będę chciała, żeby Miłosz mi zrobił. Oczywiście na razie ja nagrywam <laughs> tutaj, więc... <laughs> No weź.
Screenshota zrobimy.
Tak, ale jest cudownie, cudownie. No, chcę wam pokazać, jak sapałam się. Ja się śmieję, że to już nie dla mnie takie wyprawy, ale każdy idzie w swoim tempie i da radę. Ale już zobaczcie, jesteśmy na takiej górce. Tu nie widać, bo ten obraz spłaszcza, ale to jest pod górę. Między innymi dlatego, że to jest punkt widokowy. No tu jeszcze jest taka ambona, po której się po prostu trzeba wspiąć i żeby zobaczyć, jak pięknie te wrzosy wyglądają. Zrobiło się tak gorąco, że muszę się aż zdjąć tą kamizelkę. Miłosz, gorąco, prawda? Czy tylko też zdjąłeś, nie?
No, ja też wziąłem.
O! Skąd wzięły się wrzosowiska, czyli historii słów kilka. <clears throat> Przeczytam wam, bo to na pewno jest ciekawe. Utworzony został z części dawnego obrębu Borne, na terenie którego w 1935 roku decyzją ówczesnych władz niemieckich okoliczna ludność została wysiedlona, a teren przeznaczono na artyleryjski poligon wojskowy, który w czasie II wojny światowej znacznie powiększono. No przepraszam was, ale tą zadyszkę dostałam. Po II wojnie światowej omawiany teren zajęły wojska radzieckie, które używały go jako poligon wojsk zmechanizowanych i rakietowych do 21 sierpnia 1992 roku. Intensywna eksploatacja terenu poligonu przez wiele lat doprowadziła do całkowitego zniszczenia roślinności pierwotnej. Nadleśnictwo Borne-Sulinowo zostało utworzone 1 stycznia 1993 roku na podstawie zarządzenia ministra ochrony środowiska.
I od tego czasu zarządza tym terenem byłego poligonu. W wielu miejscach pomagała sama natura. Wrzos zaczął wtórnie porastać pozbawione pierwotnej szaty roślinnej obszary. Dzięki pozostawieniu znacznych terenów bez sztucznego wprowadzenia roślinności leśnej mogły powstać słynne na całą Europę wrzosowiska kłomińskie. Zobaczcie, jak te tereny wyglądały. Taki krajobraz leśnicy polscy zastali w roku 93, 92. Tutaj o macie. Tu jest fragment poligonu z lotu ptaka. A dzisiaj te tereny, zobaczcie, wyglądają już tak. Natura przepięknie tutaj. Także tak wyglądają dzisiaj te tereny. I tutaj jak chodzimy na grzyby, to w lesie oczywiście też jest dużo, dużo po prostu, dużo tego wrzosu. Ja oczywiście idę i teraz zobaczcie, tu były lasy, tu była zupełnie inna roślinność, a w tej chwili sami widzicie, co tutaj jest. Zrobiło się takie pustkowie. I tak wyglądał tutaj, te tereny zostały zniszczone, a w tej chwili powoli się odradzają i robi nam się po prostu przepiękne, przepiękne tereny wrzosowisk. Ja oczywiście już teraz trochę odpoczęłam, wdrapię się tam na górę, ale chcę Wam również powiedzieć, zwróćcie uwagę tutaj, naprawdę polecam Wam te okolice Szczecinka, gdzie można ten krótki wypad do Bornego Sulinowa, zresztą czy też tam w okolice Białego Boru, Białego, Jeziora Białe. Tu jest naprawdę bardzo dużo ciekawych okolic, ale przy tym wszystkim też jest ta różnorodność. Za chwilę Wam pokażę, jak to wszystko z góry wygląda. No ja oczywiście będę się wspinać, ale to już nie jest trudne, dlatego że tutaj już są normalne schody, także Miłosz już tam jest. Oj, zobaczcie. O, już tam czekasz, tak? I jak pięknie, nie? I tu już są normalne schody, także tutaj już wysiłku nie ma żadne. O rany! Zobaczcie.
Ale widać dopiero, jakie to jest duże.
Tak, dopiero widać, jak duże. Ja mam wrażenie,
Patrz tam jeszcze. Jeszcze tam na lewo.
że tego nie widzicie tak
Nie, na pewno nie.
na aparacie, tak jak my widzimy tą przestrzeń. Rzeczywiście, rzeczywiście potężna. Miłosz odpoczywa, leży. Leż, leż.
Też, bo już na drugim filmiku leży.
Ach.
Ale to jest super. W słoneczku.
Ale odpoczywaj. O to chodzi, żeby się po prostu relaksować.
Patrzę teraz z Wami z tej ambony, z tego miejsca widokowego i po prostu jest przepięknie. Chciałabym właśnie, żeby oddać Wam ten klimat tego, jak tutaj jest cudownie i jak cudownie można się właśnie wyciszyć, skupić się. Już Wam mówiłam to wielokrotnie, ale tu się czuję po prostu, że jestem tu i teraz. Mam nadzieję, że spodobał Wam się taki film. Ja wiem, że są zwolennicy takich filmów, gdzie właśnie wspólnie razem chodzimy, relaksujemy się. No i są osoby, których akurat taki temat nie interesuje. Ale ja zawsze mówię, że natura jest na tyle piękna i ja zawsze jak jestem w takim otoczeniu fajnym, to bardzo lubię dzielić się takimi swoimi odczuciami. Tutaj bym Wam chciała pokazać, tutaj z tyłu za mną widzicie fajne, taka farma Danieli, więc można sobie tutaj przyjechać i jeszcze obejrzeć właśnie, jak wyglądają Daniele. Ale ja bym chciała na jedną Wam rzecz zwrócić uwagę, mianowicie na to, że tutaj naprawdę w okolicy jest bardzo dużo takich różnych, nie wiem jak to teraz określić, za miejscówek.
Miejscówek.
O, bardzo dziękuję Ci, synu. Słuchajcie, że my żeśmy, zobaczcie, w ciągu jednego dnia byliśmy tam, gdzie są właśnie takie rozlewiska wodne, byliśmy na wrzosowiskach, byliśmy w lesie. W tej chwili byliśmy tutaj na Rybce, plus to jest miejscowość Jeleń, tak, Miłosz?
No koło Przyjezierza jeleń.
Jeleń, tak. I tutaj, słuchajcie, <laughs> to są Daniele.
Są jelenie. Są jelenie.
<laughs> Tak, ale właśnie tutaj muszę Wam powiedzieć, że w okresie, kiedy jest rykowisko, to też tutaj właśnie przyjeżdżam w te okolice, bo tutaj rzeczywiście można wtedy dopiero usłyszeć. To jest fantastyczny spektakl. Miłosz, słyszałeś kiedyś, byłeś na rykowisku?
Chyba raz słyszałem, no i się przestraszyłem, bo nie wiedziałem, co to jest do końca. Nawet gdzie byłem i one zaczęły wyć i ja mówię, co to jest, kurde.
Tak, tak. Tak. To jest tak potężny dźwięk, tak odbijający się od lasu, bo one bardzo często wychodzą właśnie na skraj lasu, a już się robi taki, wiecie, taki zmrok i one wtedy zaczynają ten swój koncert. Dla mnie to jest coś fantastycznego. Dobra, na dzisiaj będziemy z Wami się żegnać. My już jedziemy do domu, już się zrobiło chłodno, jesteśmy zmęczeni i teraz postanowiliśmy, że dzisiaj będziemy z Miłoszem odpoczywać. Odpoczywać po relaksie, po odpoczynku.
Tak.
Trzymajcie się zdrowo, cześć.
Nagraj go.
No chodź, mordunia.
Jaki fajny.
No cio. No nic, uważaj, nie bój się mnie. O, fajnie, super, jaki podszedł, taki jesteś piękny. A jakie masz piękne oczy.
No, ładniutki.
Takie kopytka malutkie, śliczne. I się nie boi.
A i od razu cała reszta. Pa, jaki je, jak leci. Ojcera, jaki malutki.
Bo to jest malutki. Patrz, patrz, się tylko zorientowało.
A tamten biały no zobacz tutaj.
I tamten myśli, kurwa, jak...
<laughs> Uważaj, bo ci może coś zaraz zrobi.
Dlaczego?
Nie wiem.
Nie. Patrz, jak się patrzy, co ja to...
Dla Danieli. Cześć, Daniel.
Oni patrzą na nas.
No biedni, oni na nas patrzą, my nic nie mamy już.
Już, <laughs> tak jakbyś dał te marchewki.
Chodź, chodź, kochanie, nic nie mam, chodź.
Jakbyś dał te...